Może i mieszkam w piwnicy, może trzyma mnie jakaś psychopatka w piwnicy, ale muszę powiedzieć, że moja rutyna nie jest jakaś mega drażliwa. Nazywam się Nevil L P S, a to jest moja piękna rutyna, zwana również rutyną Nevil L P S, aka rutyną budzenia Krejzolki.
Jaki tu jest bałagan? Ja cię kręcę. Kaszojadzie, wstawaj i to już!
Jeszcze pięć minut.
Kaszojadzie, żadne pięć minut. Co to, to ma być? Tu jest burdel, nie pokój. Ja ci daję tu piwnicę, a ty tutaj... Brak mi słów normalnie. Jak można tak zapuścić pokój? Jakby... O, idę stąd.
I tak właśnie codziennie zdobywam kolejne trzydzieści minut spania. A jak wiemy, spanie jest bardzo ważne dla organizmu, szczególnie organizmu youtubera. Zazwyczaj koło szóstej trzydzieści zaczynam wstawać, ubierać się, ogarniać się, no i podlewać jakąś pierwszą lepszą wódką w moje kwiatki. W sumie to bym się jeszcze położyła tak na trzydzieści minut, przecież jest siódma, ja jestem youtuberem, ja nie mam nic do roboty, ja nawet do szkoły nie chodzę. O, no, no, to trzeba się położyć.
Wstawaj, pasożycie, i to już siódma godzina, o tej porze już ludzie pracują, rozstawiaj swój sprzęt i zaczynaj nagrywać, bo jak nie zaczniesz nagrywać, to ja cię wydziedziczę, nie?
I jest siódma rano, a ja jestem jebanym youtuberem.
To nie pora na żarty, ani na twoje przemyślenia życiowe. Już do roboty. Do roboty i to już.
A mogłam się urodzić w Afryce, bym przynajmniej teraz na polu bawełny zapylała. A z racji, że na głodnego i na trzeźwo nie da się nagrywać, to pora na jedzenie, tak, jedzenie. Nie, nie, nie patrz na wódkę, wódka jeszcze jest zła, wiesz. Pijemy dopiero po śniadaniu, więc trzeba znaleźć jakieś stare chipsy z zeszłego tygodnia, ewentualnie jakieś spleśniałe jabłko. Pleśniałe jabłko, moje ulubione. W śniadanku zazwyczaj zaczynałam po prostu sprzątać po całym tym melanżu jednodniowym, czyli w nocy, do którego przejdę za niedługo. Po prostu zajmuje mi to sprzątanie długo. Co do tego kubła, to jest to kubeł na moje kałmocz. Po sprzątanku zazwyczaj następuje pisanie scenariusza, czyli znajduję jakąkolwiek kartkę i po prostu zaczynam pisać i pisać i pisać, aż w końcu stwierdzam, że to jest beznadziejne i przestaję.
Po napisaniu scenariusza pora na największą inspirację, czyli inaczej mówiąc spanko, bo przecież każdy wie, że nasze sny są tak kreatywne, że wystarczy tylko się położyć spać. Z racji, że nagrywałam to w piątek, to byłam już na bezrobociu, e, więc wstałam, zaczęłam nagrywać sobie figurki. Nie robię tego codziennie, ale zazwyczaj robię sobie jednego dnia w tygodniu, najczęściej w piątek, takie wolne i wtedy zaczynam po prostu nagrywać i nagrywać i nagrywać na zapas, żeby starczyło przynajmniej na cały miesiąc. Dobra, to nie jest raz w tygodniu, raz na miesiąc. <laughs> A jak każdy wie, po nagrywkach to pora na montaż, więc trzeba ładnie się uśmiechnąć do moich montażystów. To, co pokazuję na nagraniu, to jest nieprawda, to są oszczerstwa, ja im płacę. Jak już przestanę pisać z montażystami, podrywać ich i tak dalej, pora na picie. Zazwyczaj wtedy ktoś do mnie dołącza, e, idziemy w ślinę i ogólnie biwa na całego, nie? Jakby, rozumiecie. Siemaneczko! No czekaj, bo trochę, trochę... Będzie stał? Będziesz stał. Dobra, to jeszcze raz. Siemaneczko, moje drogie, kochane kawusie. Dzisiaj chciałabym Wam bardzo podziękować za sto osiemdziesiąt subskrypcji. W sumie zrobiłam special na sto pięćdziesiąt, ale miałam telefon w naprawie, co już się podzieliłam na społeczności i przez to nawet outra dzisiaj nie będzie, bo muszę je odzyskać. A odzyskiwanie trochę filmów trwa niestety, bo naprawię myślałam, że jak wyświetlacz jest pęknięty, to nie będą tutaj mi e, grzebali w pamięci, ale nie, oczywiście, że będą. Wyświetlacz pękł, a nie bateria czy co innego, nie wiem, procesor. Nie wiem, co jeszcze jest w telefonach, bardziej na komputerach się znam niż na telefonach. Ha. <laughs> Techniki informatyki. <laughs> No, tak, tak. Wspominałam, że studiuję psychologię. <laughs> Tak, chciałabym Wam bardzo podziękować za te sto pięćdziesiąt subskrypcji. Jest to dla mnie naprawdę wielki szok, bo nie sądziłam, że nagrywanie po prostu z pasji jeszcze jest jakoś, jeszcze jakoś jest wyświetlane. Bardziej myślałam, że kontenty typu Crazolka są bardziej wybitne. A to jednak nie, da się wbić dwieście subskrypcji robiąc po prostu nie pajaca z siebie. Chociaż czasami pajaca też z siebie robię, ale jestem baby Crazolką, więc tutaj, tutaj trzeba przyznać rację, że rodziny się nie wybiera. <laughs> Ale z rodziną to najlepiej tylko na zdjęciach, zapamiętajcie. Dobra, co ja bym chciała jeszcze wam powiedzieć? Ja naprawdę bardzo dziękuję, jakby jak ja zobaczyłam i miałam przesłać special, bo był zrobiony special, plus jeszcze ten zaległy na sto subskrypcji też, też, też był zrobiony, ale już go nie ma, nie ma, przepadł. Um,
E, właśnie, no, no. <laughs> E, uznajmy, że po prostu mebelki dalej wiozą, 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 wiozą i jeszcze raz wiozą. E, no. <laughs> Ale to akurat prawda, że dalej wiozą mebelki, tylko że już wtedy robiłam improwizację z wszystkiego. Ojej. <laughs> Jezus, dobra, nie, bo zgubiłam sedno, co ja chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że naprawdę was przepraszam, że special się pojawia na sto osiemdziesiąt subskrypcji, tak naprawdę, a nie na sto pięćdziesiąt, ale ja byłam wtedy w takim szoku, że ja poszłam w melanż siedmiodniowy i zapomniałam to wysłać, a przy tym melanżu jeszcze telefon roztrzas- roztrzaskałam, więc trochę lipa, nie? <laughs> Dobra, chciałabym podziękować naprawdę moim montażystom, Crazolce i w sumie każdemu, kto tutaj mnie wspierał. I, i naprawdę bardzo mi się chce płakać, bo to było takim jednym z moich marzeń, jakoś mieć ten próg sto pięćdziesięciu subskrypcji, jak nie tysiąca. <laughs> Ale tysiące tam no spokojnie raczej. Jakby dziękuję naprawdę. Dziękuję, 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 dziękuję.